27 stycznia 2013 roku. Jak na karnawał przystało, zaklapuje nam tu jak raz krótki wierszyk w temacie. Posłuchajcie. Jeden oktawy wielbi Słowackiego, drugi znajduje cały smak w sonecie. Dla mnie zaś cztery wódki Baczewskiego tworzą najlepszy czterowiersz na świecie. No może niekoniecznie dla mnie osobiście, ale na pewno dla miłośników monopolu firmy Baczewskiego. Poznajecie Państwo, tak, to był wiersz Henryka Zbierzchowskiego, najlepszy lwowski Henryk Zbierzchowski. A ten czterowiersz w rozmowie z Pawłem Gorczycą, pracownikiem firmy Baczewski, badał z mikrofonem Piotr Sobota, nasz korespondent z Rzeszowa.
Może przedstawi pan pokrótce historię reaktywacji firmy Baczewski?
To był rok 1956, kiedy z Wiednia wyprowadzili się Sowieci. To pani Baczewska i jej syn Jacek Aleksander Baczewski wspólnie ze swoim krewnym Edwardem Gesslerem i jego żoną założyli firmę Altvater Gessler J.A. Baczewski GmbH właśnie z siedzibą w Wiedniu i było to możliwe dzięki odzyskaniu przez pana Edwarda Gesslera fabryki w Wiedniu, którą stracił w czasie Anschlussu Austrii przez III Rzeszę, i w tej fabryce pod zamówienia z dawnych rynków eksportowych fabryki, no głównie lwowskiej, czyli tej produkującej wyroby J.A. Baczewski, ruszyła produkcja, bo na rynku dawnym krajowym nie można było wódki sprzedawać, no był to państwowy monopol spirytusowy, socjalizm, więc nawet no nie mieli po co wracać, zwłaszcza że Lwów już nie był przecież w Polsce. Przetrwanie tej firmy było możliwe wyłącznie na emigracji.
A receptura, jak ona się ma do tej przedwojennej?
To jest dokładnie ten sam produkt, technologia, proces produkcyjny. Nasza wódka jest na bazie najdroższego w tej chwili spirytusu na świecie, czyli ziemniaczanego. On jest drogi dlatego, że po prostu ziemniak ma bardzo mało cukru. Trzeba 4 razy więcej surowca przedestylować, żeby uzyskać 1 litr spirytusu. Prawdziwa polska wódka przedwojenna, no właśnie była zawsze oparta o spirytus ziemniaczany. My go destylujemy 3 razy. Była zwykła wódka, no to była 1 raz destylowana, wódka wyborowa była 2 razy destylowana, wódka luksusowa była 3 razy destylowana. Więc my jesteśmy taką typową przedwojenną wódką luksusową.
Gdybyśmy chcieli przyjrzeć się skoligaceniu obecnych producentów czy właścicieli marki Baczewski, To jak to się ma pokoleniowo do ostatniego Baczewskiego lwowskiego?
To jest rodzina żydowskiego pochodzenia, która mniej więcej w XV wieku osiadła na ziemiach polskich pod nazwiskiem Geiger. I małżeństwo Geiger miało swoją fabrykę wódek, rosolisów i likierów. Mieli też między innymi dwie córki, bo o nich wiemy, że jedną córkę wydali za Baczelesa, drugą za Gesslera i obu tym małżeństwom w prezencie ślubnym podarowali destylarnię. Jedną w Zuckmantel na Śląsku Gesslerom, a Baczewskim czy Baczelesom w Lwowie, czy Wybranówce pod Lwowem. Sami dalej jakby produkując, więc właśnie te trzy rodziny Geiger, Gessler i Baczewski pochodzą od tych rodziny Geiger. Edward Gessler był, o ile dobrze wiem, kuzynem pani Baczewskiej, czyli żony jednego z dwóch braci Baczewskich, którzy przed wojną prowadzili fabrykę. Obaj ci bracia zginęli w sowieckich łagrach. Przeżyła właśnie żona jednego z tych dwóch braci i jego syn Jacek Aleksander Baczewski, którzy to właśnie razem zawiązali tą w 1956 roku firmę Altvater Gessler J. Baczewski.
Czy tradycja lwowska jest jakoś eksponowana przez Państwa firmę? Czy są jakieś jasne odwołania? No jak to funkcjonuje w Wiedniu?
I tak jak zawsze na butelkach Baczewskiego był napis Lwów, wcześniej Lemberg, później Lwów. W tej chwili piszemy Lwów Wiena, no bo jakby jest to firma, która pochodzi ze Lwowa, jest kojarzona ze Lwowem. Do dzisiaj jest tam fabryka odbudowana, która nie produkuje alkoholu, tylko instrumenty diamentowe. To jest to lwowska marka, produkowana dzisiaj w Wiedniu. No też tak proszę pamiętać, że przez 120 lat była to austro-węgierska firma. Później był ten krótki epizod polski dwudziestolecia międzywojennego. On się niestety bardzo szybko skończył dla prywatnych przedsiębiorców. Mogli wrócić tam, gdzie kończyła się żelazna kurtyna, czyli właśnie do Austrii.
Czy obecni właściciele mają jakąś świadomość tej lwowskości czy polskości? Czy może w jakichś archiwach rodzinnych są gromadzone stare pamiątki?
Nie ma właściwie żadnych pamiątek. To jest rodzina, która musiała w trybie awaryjnym, jako Żydzi, prawdziwym cudem uciekli tu przez Związek Radziecki, Rumunię do Europy Zachodniej, do Wielkiej Brytanii, Stanów Zjednoczonych. Nawet obecni właściciele nie wiedzą do końca, jak to te losy się ich toczyły. Do Lwowa wrócimy, myślę, jako firma. Byliśmy dopiero co właśnie z jednym z braci we Lwowie.
Może przypomina pan sobie reakcje sentymentalne, a jeśli tak, w których miejscach, czy które miejsce państwo oglądali we Lwowie będąc?
No popłakał się, tak, no była fabryka, no to jest piękny budynek. No, dla Żydów w ogóle no taka podróż do Europy Środkowo-Wschodniej jest dosyć traumatycznym przeżyciem. Ich mama, która żyje do dzisiaj, ma 82 lata, Leonie Gessler, jak skończyła się wojna, nie znała ani jednej osoby na świecie, nie przeżyła ani jedna osoba, którą zna.
Czy może jest panu wiadomo o tym, że rodzina jakoś specjalnie kultywuje może jakiś fragment, jakąś pamiątkę taką, która jest pewną świętością wywiezioną z Lwowa czy z Polski?
Oczywiście, to są zeszyty z recepturami. No to jest taka rzecz, która na Facebooku kilka stron żeśmy nawet zeskanowali, żeby pokazać, jak to wygląda. One są w języku niemieckim, ręcznie pisane, Zaszyfrowane są też, bo jest podany składnik, ale nie jest podana jakby w kodzie podana jest jego ilość, proporcja, bo tak się zabezpieczano przed tym, żeby tej receptury nie ukradziono. Zarówno pani Baczewska, jak i pan Gessler no, nie pakowali nic poza skarpetą diamentów i tym zeszytem z recepturami, no właściwie to było jedyne, co mieli takiego naprawdę cennego. Tylko co ich złapano, no to się po prostu dzielili tymi diamentami i tak pozbywając się tych diamentów wyjechali w końcu z tej Europy, która była wtedy no, naprawdę dzikim kontynentem. Ta rodzina była normalną polską katolicką rodziną i to wojna zrobiła z nich znowu Żydów. Od kilku pokoleń oni mieli polskie nazwisko, mają przecież na cmentarzu Łyczakowskim przepiękną kaplicę, grobowiec, tam są pochowani, był Jacek Aleksander, jego matka, ojciec, dzieci, więc oni byli no takimi no, prawdziwymi Polakami. No, był powstańcem styczniowym jeden Baczewski, grób ich gościł na 3 lata prochy Juliana Ordona, tego, którego Mickiewicz uśmiercił, <laughs> nieprawdziwie zresztą na reducie Ordona, to tam 3 lata spoczywał. No taka wspaniała polska patriotyczna rodzina, która niestety po wojnie nie miała po co do Polski wrócić już.
Kiedy płonęła we wrześniu 1939 roku fabryka wódek Baczewskiego, wielu batiarów ze łzami w oczach wzdychało. Bożeż ty mój, tyli dobra się marnuje. No i wydawało się, że tamten dawny, wspominany przez smakosze aromat już nigdy nie powróci, a tu maci, jest niespodziewanka. Właściwie to powinien to być moment optymistyczny na zakończenie, ale niech stracy. Będzie jeszcze jeden. Z Pawłem Gorczycą z firmy Baczewski rozmawiał Piotr Sobota. Tajojki nie może być inaczej. Wiwat Baczewski!
Jak jest towarzystwo, to ćmagi się pij, a państwo dobrze to wiecie. Sztamajza nie szkodzi, raz tylko się żyje i wszędzie tak bywa na świecie. Szacunek na zdrowie, ta jeszcze jednego, by tylko nie przebrał nikt miary. Napijmy się jeszcze, kochany kolego, niech żyją nam lwowski batiary. Bo ćmagi to fajno pić, ha, ha, bez ćmagi ciężko jest żyć. Bo u nas i batiar, i miglanc to zna, że ćmaga jest dobra, bajura jest zła, bo ćmaga to fajna rzecz, bo ona klawa jest ciecz. Baczewski na stoli, batiarów to graj, ta ćmaga to w gębie raj.
Jak hulasz do domu już fest zaćmakany, musi ci wybaczyć panowie. A nogi ci noszą od ściany do ściany, kanioła na bakier na głowie. Ta co ja narobił, co powie kobieta, joj, jaki ja stary i głupi. W hawirze ci z pyskiem małżonka przywita i sztęp będzie straszny w chałupie. Bo ćmagi to fajno pić, bez ćmagi ciężko jest żyć. Bo u nas i batiar, i migrant to zna, że ćmaga jest dobra, bajura jest zła. Bo ćmaga to fajna rzecz, bo ona klawa jest ciecz. Baczewski na stoli, batiarów to graj, ta ćmaga to w gębie raj. A rano się budzisz i ślip masz podbity, kryżbanty ci bolo do tego. Bo szwacki nałapał od swojej kobiety i pytasz się pewnie dlaczego. Bałakasz do siebie, mam dość takiej zdziry, niech ona tu do mnie nie wraca. Zakładasz kanioły, taj holasz z kawiry, bo trzeba wykiżyć na kaca. Bo ćmagi to fajno pić, bez ćmagi ciężko jest żyć. Bo u nas i batiar, i migrant to zna, że ćmaga jest dobra, bajura jest zła. Bo ćmaga to fajna rzecz, bo ona klawa jest ciecz. Baczewski na stole, batiarów to graj, ta ćmaga to w gębie raj, ta joj.